Emil, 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 nowa zabawka!
Witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę. Dzisiaj na naszym stole
Pistolet do spawania tworzyw sztucznych marki Parkside model PKSP 50 A1. Zapraszamy!
zapraszamy.
Nowe rozwiązanie. Od razu zaczniemy od tego, że moim zdaniem odrobinę przepłacone, ale to do tego dojdziemy pewnie w podsumowaniu. Na spodu. Nauczę się mówić po polskiemu, to będzie mi lepiej. Na spodzie napisano Kompernas.
Jacek był w Katowicach na spodku.
Tak. Tam sufmiarka zginęła. I co? Zapakowane, moi drodzy, standardowo, czyli kartonik już w tej nowej kolorystyce, jest to wersja A1. W związku z czym już wiem, że jest to pierwszy wypust, ogłoszony jako nowość, kupiony wczoraj w Lidelku. Oczywiście już otwierane, zaglądane, macane i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ważne informacje takie techniczne, no to mamy 50 watów, jeśli chodzi o naszą moc. Temperatura maksymalna około 750 stopni. Czas nagrzewania 12 sekund do drutów o średnicy 0,6 i 0,8 mm. Ja zawsze na to mówiłem pistolet do zgrzewania, nie wiem dlaczego, i tak już po prostu zostało. Walizeczka mała, śmieszna, taka w ogóle wąziutka, no ale no sprzęt jaki jest, każdy z Was będzie widział. Otwierać, policja, tak trzeba by było powiedzieć, w końcu KSP. U góry instrukcja obsługi i nasz zestaw składa się z naszego narzędzia, do którego zaraz dojdziemy, startowego zestawu tych naszych, nie wiem jak to nazwać, zszywek, drucików, prężynek, różnie, jak zwał, tak zwał, oraz z obcinaczek bocznych.
Sprężynek. Do paznokci.
No i spoko, no takie typowe chińskie małe obcinaczki, myślę, że dadzą radę. Dobrze, może zmienimy sobie troszeczkę kadr, troszeczkę zbliżymy. Zaczniemy od przewodu. Przewód zakończony wtyczką płaską dla odmiany,
Europejską.
europejską, tak jest. Długości około 2 metrów. Standardowy przewód płaski,
2 razy 0,75.
zapewne, dokładnie. Mimo że jest to Kompernas, To powiem Wam szczerze, jeśli chodzi o wykonanie, nie ma się do czego za bardzo przyczepić. Jeżeli chodzi o wagę, to czuć, że tam w środku rzeczywiście jest kawałek transformatora, a nie jakieś żadne dziwne rozwiązanie. Bo nie jest to lekkie. Widać, że nie jest tak, że w środku jest większość powietrza. Co? Gumowane wszędzie tam, gdzie trzeba, w zależności od tego, jak będziecie potrzebowali. Nawet się śmiałem, że jest fajnie wyprofilowane miejsce pod kciuk, <laughs> jak będziesz trzymał w ten sposób. Zagięte delikatnie do spodu. U góry znajduje się czerwona dioda, która świeci na, uwaga, czerwono w trakcie, jak urządzenie jest włączone, czy jak naciśniemy nasz spust. Spust z zabezpieczeniem. Tak, czyli po prostu przez przypadek tego nie uruchomimy, zarówno z lewej, jak i z prawej strony można, więc i dla osób praworęcznych, i leworęcznych będzie wygodnie. Pod spodem biała dioda oświetlająca miejsce pracy.
W kolorze białym zimnym.
Tak jest. Normalnie jaka precyzja, jak nie u nas. No i co? I mamy biały kartonik, tak.
Biały kartonik.
W kolorze białym, w którym znajdują się nasze sprężynki, po 50 sztuk każdy. I ja myślę, że tu zrobimy małe, szybkie cięcie i zaraz zrobimy sobie zbliżenie. Kolor jest jaki jest, więc nic nie poradzimy. Drucik numer 1 jest w kształcie, jak widzicie, takiego zygzaczka. Tak to nazwijmy.
Wąż rzeczny.
Tak jest. Natomiast jest to zygzak taki dość szeroki. Mamy jeszcze drugi, nieco węższy, czyli tu jest po prostu taka zwykła fala, nie za duża. Kolejny służy do pracy, nie wiem jak to nazwać, na kantach zewnętrznych, o, może w ten sposób, czyli tam, gdzie na przykład schodzą się dwa materiały albo jest jakiś wypust.
Litera M. Mów po polsku.
Tak jest. A ten ostatni do pracy w narożnikach. I teraz tak, tutaj mamy takie kształty 4 i dokładnie bardzo podobny, może trochę, właśnie, może trochę oddalimy. Bardzo podobny zestaw w bardzo podobnych kształtach, właściwie w takich samych kształtach zamówiliśmy już w Chinach, widząc w gazetce wcześniej, że takie coś będzie, żeby sprawdzić, czy te standardowe chińskie będą pasować do tego pistoletu. Z tą różnicą, że tutaj mamy, to wszystko jest grubość 0,6, z tego co widzę, nie ma żadnego grubszego, chociaż może to jest chyba 0,6 i 0,6, a to jest 0,8, 0,8.
Według mnie tutaj mamy dwa w rozmiarze 0,8, resztę w rozmiarze 0,6, dokładnie to samo. Teraz
3 w 0,8.
3 w 0,8, 3 w 0,8, 3 w 0,6. Przepraszam, <clears throat> zachowałem się jak gówniarz, to się więcej nie powtórzy.
Nie okłamuj widzów.
Jak to działa, moi drodzy? Działa to w ten sposób, że wkładamy sobie taki drucik tutaj i teraz tak, te otwory są tak skonstruowane, że musimy ten drucik lekko ścisnąć, żeby on tutaj wszedł. Dzięki czemu po prostu przy przechyleniu w ten sposób nie będzie wypadać, więc jakby nie ma jakiegoś większego problemu. Nagrzewamy, wtapiamy w tworzywo, następnie.
12 sekund maksymalnie grzejemy, 48 sekund wychładzamy.
Tak, tak jest, tak producent deklaruje w instrukcji obsługi.
Tak wiem, że nikt z Was tego tak nie będzie używał.
Tak. Też tak podejrzewam. Natomiast po zakończeniu, jakby jak już to zostaje nam w środku, to po prostu odcinamy nadmiar tego drucika, który zostaje na zewnątrz. Właśnie stąd takie dość precyzyjne obcinaczki boczne. Teraz weźmiemy sobie jedną z naszego chińskiego zestawu, jedną z tego zestawu Parkside'a i jak sobie spojrzymy i porównamy jedno z drugim, mamy myślę, że około milimetra różnicy, czyli te Parkside'owe są po prostu milimetr mniejsze od tych chińskich. Czy to oznacza, że te ściągane bezpośrednio z Chin nie będą pasować? Będą. To jest 0,6. Wchodzi bez najmniejszego problemu. Dokładnie to samo. Ta sama historia jest 0,8. Więc śmiało możecie sobie po prostu te zszywki, czy te druciki, czy te sprężynki, jak zwał, tak zwał, dokupić gdziekolwiek. To co? Bierzemy się za robotę.
Dobrze, no to co? Przechodzimy do testów. Jacek, jak widać, próbował dzisiaj zaparkować.
Jak widzicie, w naszym warsztacie testowym jest wszystko. Także mamy wszystko, co potrzeba. Co robimy? Wkładamy sobie nasz drucik. Proponuję, jakby przed większą pracą, żebyście sobie gdzieś rozsypali i rozplątali, bo <laughs> bywa ciężko. Uruchamiamy, zapala się czerwone światełko. Drucik zmienia kolor.
Zrobił się czerwony.
Tak jest. No i nic z tej akcji żeście nie widzieli. W związku z tym my go sobie zostawimy teraz tak, jak jest i myślę, że zrobimy zbliżenie na ten fragment, ale też w trakcie pracy, żebyście widzieli, jak to się mniej więcej zachowuje. Dobrze, to jest ten pierwszy, teraz dokładamy drugi.
Ok. Zapijamy, puszczamy. Można chwilkę odczekać, żeby go nie wyciągnąć z powrotem. Tadam. Zdziałano w CCCP. Cytując klasyka. Jak widzicie,
Tnij, panie.
działa to naprawdę nieźle.
Pokaż niemiecką jakość.
Weźmiemy, dobra. Dziecko mi zabrało zabawkę, przepraszam. Odwrotnie, jak najbliżej powierzchni. Droga pani, no.
Panie operator.
Tak jest.
Pani operator dzisiaj jest jakaś...
Czyżby drucik 08 wygra z panią?
No.
<laughs> Naprawdę? Ała! Żartowałem. <laughs>
Wygrał ze mną.
Dobrze. Zobaczymy, czy to jest kwestia drucika, czy to jest kwestia obcinaczek. To jest kwestia obcinaczek.
Obcinaczek.
Uwaga na oczy. Myślę, że weźmiemy coś na poziomie, <laughs> żeby się nie bawić. I tyle. Proszę. Można, można. Czyli co?
Dobrze powiedziałem, że obcinaczki do pazurów.
Tak jest. To możecie sobie zachować do rozcinania trytek. A jak chcecie te druciki obcinać, to kupcie coś lepszego. Albo nawet większego, tylko bardziej szpiczastego, żeby można było w różne miejsca dojść.
Dobra, panie, dawaj inny kształt, bo tu jest fala, a tu jest jeszcze drugi.
O Jezu, Jezu! Pęknięcie mamy również w tą stronę. Widzicie, nagrzewa się to moment. Zapach napalmu o poranku. O, i to się dzieje, jak za szybko wyciągniecie. Czyli jeszcze raz. I czekamy. Na miejsce jest takie, że możemy sobie chwilę poczekać.
Podmuchaj.
Okej. No i tutaj znowu ta sama historia, obcinamy nadmiar z czapki. Idziemy w drugie miejsce. Ja jestem trzymającym, albo jak w Harrym Potterze szukającym.
A teraz wchodzę ja, cały ubrany na biało. Zapala się zielona lampka.
Tak jest. Bo o tym nie powiedzieliśmy, że kolor lampki się zmienia. Następuje zwolnienie blokady.
Ja nie lubię czekać, ja nie mam tyle czasu co Jacek. U mnie czas to pieniądz, więc od razu wkładamy drugiego.
No i tak minęło z pół minuty.
Grzejemy. Zapali się zaraz zielona lampka.
Tadam.
Wychodzę, idę do domu na zimne piwo. Dziękuję, do widzenia. Zderzak naprawiony. Tik, tak. Jak zwykle przechodzimy do podsumowania.
Moim zdaniem
Tak. <laughs>
trochę przepłaciliśmy.
Nie, no słuchajcie, no wiadomo, to takie spawarki, czy pistolety spawalnicze, no bo to różnie nazywają. Na Allegro i innych stronach różnie stoją. Wiadomo, od pana Chińczyka gdzieś tam temu AliExpress możemy taniej wyrwać.
Patrzyłem około 50-60 zł.
Na Allegro przeważnie powyżej stówki.
A jeśli są tańsze, to na ogół dlatego, że uwaga, przesyłki są za 30 zł, 40 zł, 50 zł, tak? Więc to się niestety też zdarza dość często i zwracajcie na to uwagę.
Tutaj no Lidl. Na miejscu, szybko, tanio.
3 lata gwarancji.
99 zł, więc nie, ja jestem na tak. Fajnie.
Jak na kombajnie.
Sprawdzimy. No jak na kombajnie sprawdzimy na dłuższą tą metę. To jest wersja E1. Ja już czekam pewnie na wersję jakąś poprawioną. W sumie nie ma do czego tutaj się przyczepić, ale czekam na wersję poprawioną lub akumulatorową. Z tego bym się bardziej ucieszył.
Tak, wersja akumulatorowa, zwłaszcza gdyby była na przykład na 12 V, już w ogóle byłoby super.
No świat i to już by robiło robotę.
Tak jest. Działa, ma się dobrze, cena uczciwa, rozwiązanie naprawdę spoko.
Czy do samochodu, czy do domu, czy do garażu, czy do kobiecych kosmetyków. No sobie zgrzeję sobie na przykład puder, jak ci pęka.
No raczej nie.
Nie, no żartowałem oczywiście, ale do użytku domowego naprawdę tak. Czy mamy robić wam więcej testów tego? Czy za mało wam pokazaliśmy? Nie sądzę, no bo w sumie no zgrzać plastik, no zwykłą lutownicą transformatorową byśmy też zgrzali, tak? Ale to jest fajne, bo grzeje się, pokazuje, dociskasz, dziękuję, do widzenia. Bez żadnych jakichś końcówek, przeróbek, innych dupereli. Czy jest sens więcej tego pokazywać? Sądzę, że nie.
Nie. Chyba tak naprawdę do tego, do czego to zostało przeznaczone, czyli do takich właśnie napraw typowo mechanicznych, bo po to to tak naprawdę powstało. Pokazaliśmy, sprawdza się świetnie, działa to naprawdę dobrze. Uwaga.
Trzymają, trzymają. Nie pęka, nie pęka.
Czy wiadomo, że można by było, nie wiem, gęściej czy coś w razie potrzeby w jakichś takich miejscach bardziej pracujących.
Czy tak, no tutaj no Jacek zaparkował tak, że no zderzak rozbity w dwóch miejscach. Nie mieliśmy innych pęknięć specjalnie, nie będziemy tego robić, bo można innych drucików użyć. Ale szybki pokaz, szybkie podsumowanie, szybkie zakończenie, więc chyba tym pięknym sposobem zakończymy. Przypominam, że widzimy się w każdy poniedziałek oraz piątek.
A ja przypominam, że mam Citroena, to jest zderzak od Renault. A to już jest zupełnie inna historia. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia wkrótce. Cześć!
Cześć!